Większość osób, która w przyszłości chce studiować, po szkole podstawowej wybierze liceum. Alternatywą jest nauka zawodu już na etapie szkoły średniej. Co będzie lepsze? Dowiesz się, oglądając ten film. Szkoła branżowa lub nauka w ochotniczych hufcach pracy dają możliwość zdobycia konkretnego zawodu, a zapotrzebowanie na wykwalifikowanych specjalistów nie maleje. Zdobycie zawodu poszukiwanego na rynku pracy zwiększa więc szanse na szybkie znalezienie zatrudnienia już po szkole średniej. Dzięki temu, że masz konkretny zawód, możesz wybierać, czy chcesz pracować dla kogoś, czy na własny rachunek. Kucharz, budowlaniec, mechanik, fryzjer to zawody poszukiwane na rynku pracy, których można zatrudnić się na etacie. Wiele osób w dalszej przyszłości decyduje się na założenie własnej działalności gospodarczej. Wybierając zawód, warto wziąć pod uwagę swoje zainteresowania i predyspozycje. Wtedy nauka może być przyjemnością, a późniejsza praca dawać satysfakcję i dobre zarobki. Nauka konkretnego zawodu to dobra opcja, jeśli nie chcesz studiować lub uczyć się w liceum. Pamiętaj, nauka konkretnego zawodu, na przykład w szkole branżowej pierwszego stopnia, nie zamyka drogi do dalszego kształcenia. Możliwa jest kontynuacja nauki w szkole branżowej drugiego stopnia, a po zdaniu matury także studia. Swoje kompetencje i kwalifikacje podnosić można także uczestnicząc w różnego rodzaju kursach i szkoleniach. Chcesz wiedzieć, co wziąć pod uwagę przy wyborze szkoły średniej? Obejrzyj nasz film na ten temat. Link w opisie.